Za co kochasz swoją babcię i dziadka?
Moja babcia jest super, gotuje pyszne obiadki.
Swoją babcię i dziadka.
Za to, że robią bardzo dobre obiady i się mnie kochają.
Za to, że są ze mną, za to, że mi pomagają i za to, że wspierają mnie w trudnych sytuacjach.
Kocham swoją babcię z tego powodu, że jest bardzo pomocna, zawsze potrafi mnie pocieszyć, zawsze chce ze mną pogadać. I oczywiście zawsze mnie wspiera w trudnych chwilach, no i robi bardzo dobre obiady.
Swoich dziadków kocham za to, że są dla mnie mili i wyrozumiali.
Moją babcię i dziadka kocham za to, że pomagają mi w trudnych chwilach. Cześć, za co kochasz swoją babcię i dziadka?
Kocham moją babcię i dziadka za to, że są zabawni, śmieszni i lubią się bawić ze mną.
Dzień dobry, za co pani kocha swoją babcię i dziadka?
Za miłość, najbardziej za miłość i za czas poświęcony w dzieciństwie.
Za to, że była zawsze przy mnie.
Babcia robi dobry bigos, a dziadek daj kupić.